Witajcie w kolejnym odcinku Grypcio News, serii, w której przekazujemy Wam najświeższe informacje z Lola i okolic. Pamiętajcie o zasubskrybowaniu kanału, zostawieniu łapki oraz komentarza, jeśli film Wam się spodobał. A w dzisiejszym odcinku wielki reset w Evil Geniuses. Jak Riot traktuje komentatorów? Czy G2 zatęskniło za Jankosem? Vitality, czyżby rozczarowanie 2023 roku? Czy Heretics uratują honor Polaków w Europie? Bez zbędnego przedłużania przejdźmy do newsów. Drużyna Inspireda po wyśmienitym 2022 roku oczekiwała zdecydowanie więcej niż piątego miejsca w regularze i czwartego w playoffach. Jednak nikt nie spodziewał się aż tak daleko idących kroków ze strony organizacji. Evil Geniuses na swoim profilu ogłosiło jedynie, że drużynę czekają zmiany, poprzedzając to typową deklaracją zaangażowania w rozwój graczy. Przypominamy, że niedawno wyszła na jaw afera z Denim, który na skutek zaniedbań Evil Geniuses popadł w poważne problemy zdrowotne. Dopiero ligowi insiderzy ujawnili, co tak naprawdę czeka Kacpra Słomę i spółkę. Wszystko wskazuje na to, że doszło do jakiegoś rozłamu w zespole i w rezultacie EG szuka nowych graczy na każdą pozycję, a Inspired, Vulcan, Someday i raczej na pewno nie będą kontynuować gry w Evil Geniuses.
FBI.
Polak już rozgląda się za nowym domem. Możemy zakładać, że rozstanie z graczami nie przebiegło w pokojowej atmosferze. Inspired i Vulcan odfollowowali swoją byłą już organizację, a ten drugi zapodał im na do widzenia ratio na Twitterze. Jeszcze przed postem od EG gracze wysłali enigmatyczne tweety. Myślicie, że Inspired wróci do Europy? Jeśli nie on, to wiele wskazuje na to, że w Europie nastąpi historyczny moment, kiedy to drużyna z LEC będzie miała w składzie gracza z Ameryki Północnej. Kanadyjczyk Vulcan dołączył do agencji Achievements, która zrzesza wyłącznie graczy LEC i ERL. W jakim teamie go widzicie? Według nas pasowałby do Heretics, gdzie szkoleniowcem jest były trener Vulcana, Peter Dunn. Niedawno podczas podcastu Monte Cristo z Torinem ten pierwszy wypowiedział się o realiach pracy komentatora Ligi Legend ze strony finansowej. Wszystko sprowadza się do tego, że Riot ma pełen monopol na ligowy esport, co znacznie ogranicza możliwości negocjacji stawek. Komentator nie może powiedzieć, że za komentowanie ich turniejów płacą więcej, bo za wszystkimi znaczącymi rozgrywkami stoi Riot. Dlatego nieważne czy to LEC, czy turniej rangi Worldsów, płaca jest taka sama, co znacznie może demotywować, ponieważ komentowanie turniejów międzynarodowych jest jednoznaczne z nieporównywalnie większym nakładem pracy oraz obowiązkowym opuszczeniem domu na cały czas trwania rozgrywek. Zbuntowanie się i rezygnacja z udziału w takim wydarzeniu też nie wchodzi w grę, bo brak obecności na transmisjach znacznie zmniejsza wartość takiego castera. Czy komentatorzy Lola powinni zacząć przebranżowywać się na inne tytuły, żeby uwolnić się z łańcuchów Riotu? Co sądzicie o polityce, jaką prezentuje wytwórnia? Skazywane na porażkę Mad Lions wygrywa LEC i jedzie na MSI. Po zajęciu przez nich ósmego miejsca w fazie zasadniczej nikt nie spodziewał się, że w jakimkolwiek stopniu zbliżą się do wyniku z zimowego splitu. Tym bardziej, że na drodze do finału stanęły im takie zespoły jak G2 i Vitality. G2 zaczęło pewnie, urywając pierwszą mapę, jednak lwy nie ustępowały. Podczas drugiej gry doszło do chronobreaka po bugu z ultem Akshana. Z perspektywy Carzzy'ego wskaźnik celu Akshana pokazywał zły tor lotu pocisków po tym, jak śmignął na lice. Akcja została cofnięta o parę chwil, co drastycznie zmieniło przebieg sytuacji. Sytuacja typu 200 lat doświadczenia spowodowała sporo kontrowersji. Kolejne gry nie wyglądały tak kolorowo dla obrońców tytułu i końcowo zobaczyliśmy pełne 5 gier w serii.
Mad Lions zwyciężyło, a od tego momentu awans na MSI zależał jedynie od nich samych. Słaba forma towarzyszyła wszystkim graczom ekipy samurajów, jednak dżungler Yike zaliczył wyjątkowo słaby występ, gdzie jak sam przyznał, gry na Jarvanie i Bel'Veth totalnie nie poszły po jego myśli. Kto wie, może z Jankosem w lesie G2 prezentowałoby większą stabilność. Czyżby zmiana Polaka nie wyszła na dobre ani jemu, ani samej organizacji? Niestety tego nigdy się już nie dowiemy i możemy co najwyżej gdybać. Po zwycięstwie w sezonie zimowym G2 nie wygrało żadnej serii BO5. Podkreślamy, żadnej. Jednak zapewnili sobie awans i mimo porażki we wszystkich seriach BO5 zagrają w play-inach MSI. Ten fakt zaczął zastanawiać publiczność i ekspertów, czy wysyłanie na turniej drużyny w takiej formie jest fair. Jak myślicie? G2 da sobie radę na MSI i wrócą do sztywnej formy z zimy tego roku? Kolejne było Vitality, które dopiero co zostało rozgromione przez Team BDS. Super Team po raz kolejny dostał super oklep, w tych playoffach urywając lwom tylko jedną mapę. Carzzy zemścił się za wykopanie z drużyny w zeszłym roku i odesłał pszczółki do domu. Jest to niemała niespodzianka, biorąc pod uwagę, że sytuacja z zimowego splitu praktycznie się powtarza. Cykl życia Vitality jest niezmienny od pewnego czasu i dosyć zabawny. Składasz drużynę z dużych nazwisk i ściągasz gwiazdy za gruby sos. Początek sezonu wygląda obiecująco, wygrywasz z każdym w dobrym stylu. Aż przychodzi najważniejszy czas sezonu, czyli walka o duży turniej i Vitality nagle zapomina, jak się gra w komputer. Przy okazji Vitality trzyma na ławce takich graczy jak Selfmade, wypłacając im astronomiczne kwoty, coś zdecydowanie tam nie gra od dłuższego czasu, a z samej drużyny powoli robi się kopia piłkarskiego PSG. Wymienianie graczy po jednym nieudanym splicie to dla nich nic nowego, a przepalanie ogromnych pieniędzy to sytuacja, którą spotykamy tam od dłuższego czasu. Niestety sukcesów brak. Na kogo padnie teraz? Może na króla tego roju, Perkza. Finał był jak spotkanie niepowstrzymanej siły z nieporuszalnym obiektem. Mecz rozpędzonego Mad Lions z BDS w życiowej formie to była prawdziwa gratka dla kibiców. W tej serii było dosłownie wszystko. W pierwszej grze dostaliśmy pentakilla od Crowniego. Druga gra była pełna akcji, takich jak te.
And kills left and right. Chasing! BDS can go for a reset and maybe still look for the Baron. It's a 43-second death timer, but here comes the true shot, Brav.
Labrov, I think Labrov might die to this.
Brav.
Looks like it might hit.
Wait.
He's going to go down.
Wait.
I kiedy był już wynik 2-0 dla BDS i wszyscy stawiali na szybkie 3-0, to w trzeciej grze Mad Lions się odpaliło i tym razem pentakill wpadł na konto Carzzy'ego. Seria skończyła się reverse sweepem i to Mad Lions pojedzie jako pierwszy seed z Europy. I pomyśleć, że gdyby nie wygrali dogrywki na HERETICS, to by się nie wydarzyło. Myślicie, że nie przyniosą wstydu? Od razu po finale odbyła się ceremonia losowania play-inów MSI. G2 z racji wygrania jedynie zimowego splitu zacznie właśnie tam. Na drodze stanie im brazylijski Loud, a potem zwycięzca meczu tajwańskiego PSG i japońskiego Detonation Focus Me. Przejście tej fazy powinno być dla nich jedynie formalnością, ale kto wie. W przeciwległej grupie też nie powinno być niespodzianek, bo wylądowała tam druga drużyna z Chin, Bilibili Gaming. Pierwsze narzej z ich rąk pójdzie Movistar R7 z Meksyku, a następnie wygrany meczu Golden Guardians i wietnamskiego GAM. Na szczęście dla drużyn z gorszych regionów istnieje jeszcze promyk nadziei, bo z play-inów wychodzą w sumie trzy drużyny. Której się uda?
Z okazji MSI otwarte zostanie Champions Queue. Dostęp do niego będą mieli wszyscy uczestnicy MSI wraz z rezerwowymi, wszyscy gracze LEC oraz wszystkie drużyny z dużych lig bootcampujące w Europie. Gracze z lig regionalnych też będą mieli szansę pyknąć gierkę z Fakerem, o ile mają w tym momencie Challengera. Oby pożyło dłużej niż europejskie Champions Queue. Jesteśmy już na ostatniej prostej do finału EMEA Masters i na godną reprezentację Polski możemy liczyć jedynie od Los Heretics, które zameldowało się w półfinale wraz z Unicorns of Love, które wyeliminowało innego Polaka, Freskowego z Movistar Riders w bardzo wyrównanej serii. W drugiej części drabinki zmierzy się Akademia SK Gaming i Istanbul Wildcats. Czy Heretics obronią tytuł? Wiosenny finał odbędzie się online, co przez wszystkie lata było poważnym zarzutem wobec turnieju. Fakt, że drugi największy turniej ligi w Europie jest rozgrywany w całości przez internet, znacząco odbiera mu prestiżu, pomijając inne decyzje organizatorów, takie jak rozgrywanie kilku meczy jednocześnie. Organizatorzy zrobili fanom ERL miłą niespodziankę, bo ogłosili, że finał letniej odsłony EMEA Masters odbędzie się na tej samej scenie co LEC, czyli w Montpellier we Francji. Bilety na oba finały będą do kupienia od 19 czerwca. Wybierać się? Fnatic sprzedaje slota. Oczywiście nie w LEC, ale w hiszpańskiej Superlidze, gdzie przez ostatnie półtora roku ich drużyna Akademii walczyła o EMEA i ówczesne EU Masters. W ich miejsce ma wejść organizacja należąca do pomocnika Manchesteru United, Casemiro, Case Esports. Na przestrzeni splitów kilka organizacji z LEC zamknęło już swoje akademie w ligach regionalnych. Zwinęło się już G2 Arctic, JDXL oraz Mad Lions Madrid. Do niedawna drużyny z LEC były zobligowane do posiadania akademii, ale jakiś czas temu odbyła się dyskusja między organizacjami nad zniesieniem tego obowiązku i stosunkiem 9 do 1 przegłosowano usunięcie tej zasady. Najprawdopodobniej akademie były jedynie niepotrzebnym wydatkiem, skoro zapewne bardziej opłaca się łowić talenty z innych drużyn z Europy niż inwestować w rozwijanie ich pod własną marką. Pewnie kwestia czasu, aż zwinie się następna akademia. To by było na tyle. Followujcie nas na Twitterze, Instagramie, TikToku i Facebooku, gdzie tworzymy jeszcze więcej kontentu. Dziękujemy za dziś i do usłyszenia.